Dzień dobry. Wróciłem! Ale fajnie to pewnie tutaj teraz wygląda, jednakże do takich vlogów się nie przyzwyczajaj. Ostatnio zamówiłem sobie paczkę. Mam nawet ją tu. Gdy dostarczyli mi ją do domu, no właśnie. Trochę się przestraszyłem. Trzymajmy kciuki, że będzie cała. Bo to bardzo ważna rzecz. Mam nawet nóż. Oj, widzę, że chyba nie będzie potrzebny. <laughs> To lata! A nie powinno. Więc się trochę boję. Nigdy nie byłem w unboxingach. Un, unboxingach. Dobry, więc e, tu się niczego nie spodziewaj, że będzie wow. Po prostu ją otworzę. I wtedy zobaczysz, co jest w środku. Obczaj to, że to jest w ogóle tutaj otwarte było. Przecież oni to... Kurde, jak oni to spakowali? Tam coś jeszcze jest. W pudełku jest jeszcze to, czyli gazeta. Chińska gazeta. Albo japońska. Zamówiłem sobie urządzenie, które imituje wschód słońca. Do sesji podobno będzie petarda. Dali mi chińską gazetę, a nie dali instrukcji obsługi. Kurde. Mam problem z trzema śrubkami. Brawo ja. Bo w sumie to chyba jest tęcza. I chyba mi się lampki popierdzieliły. Ale nieważne, bo ta też jest fajna. A za takie pieniądze... Czy było warto? Zobaczymy po sesji.